Tak, słucham.
Dzień dobry, my w sprawie usługi striptizu.
Dzień dobry.
Aktualne, tak?
Cały czas, 24 godziny na dobę.
Szukamy stripteasera dla kolegi.
A jaka to impreza? Wieczór kawalerski, panieński, pogrzeb, stypa?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Tak.
To będzie na wieczór kawalerski.
Wieczór kawalerski, a, okej, okej.
Tak, tylko kolega ma takie specyficzne upodobania i bardzo lubi, jak mówi się do niego och daddy. I czy mógłby pan teraz taki mały test przejść, spróbować powiedzieć to jakimś głosem takim, jak najlepiej pan potrafi?
Mhm.
Musimy.
A kolega taki większy, mniejszy, zniewieściały?
On jest taki średni jest, taki średni, średni blondyn taki.
Średni taki, ale taki bardzo delikatny.
A, delikatny. To potrzebuje takiej porządnej męskiej ręki, rozumiem.
Tak, tak.
No.
Czy woli zniewieściałych?
Nie, nie, nie.
Myślę, że męskiej ręki.
To pierwsze. Tak, to pierwsze.
Czyli takim grubym głosem chcecie to usłyszeć, tak?
Zdecydowanie. Tak. Więc jakby pan mógł.
Oh, daddy.
<laughs> O.
Myślę, że idealnie. I jeszcze takie pytanie. Czy byłby pan na tyle profesjonalny, żeby jakby dać sobie radę z taką sytuacją, jakby nasz kolega się zakochał?
Zajmuję się tym od 20 lat, podchodzę do każdej sprawy indywidualnie i profesjonalnie. O zakochaniu kwestia sporna, można się dogadać. Wszystko zależy od grubości portfela kolegi.
A, dobrze, dobrze.
Dobrze, to myślę, że oddzwonimy na pewno.
Odzwonimy, tak.
Ale no to nie są tanie rzeczy, rozumiem.
Nie, u mnie godzina jest w granicach około 1000 złotych. Za sam taniec.
Dobrze.
Aha, dobrze, dobrze. No to my oddzwonimy i to
Plus jakieś dodatkowe usługi to...
To dziękujemy bardzo.
tyle. To dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję, do usłyszenia.